Elo, elo, kurde bele, witam. Ja jestem crisu B T K J, a to kolejny odcinek z M T A na serwerze for life. Także może bez przedłużania przejdziemy od razu do donate'ów in real life, czyli po prostu tych ze, ze streamów. Także dzięki Miki jeden dwa trzy jeden dwa trzy, dzięki Mirosław, dzięki Volt dwa K trzy, dzięki Szyszken albo S X Yszken, ale chyba Szyszken, po prostu się kolega pomylił, I don't know. Dzięki Hehek, dzięki Shot po Szocie, dzięki Baby Yoda, dzięki I'm X Michu, dzięki Ciastuś, dzięki D-Team, dzięki Pixelowy, dzięki Szary, dzięki M R Z, dzięki Conroll, dzięki Arczak, dzięki Rap T V i dzięki Kadziu. Słuchajcie, od dzisiejszego odcinka już nie będzie donatorów z M T A, ponieważ zajmowało mi to bardzo dużo czasu samo wycięcie tego, a ten czas wolałbym poświęcić po prostu na montaż, żeby to jeszcze bardziej było kozackie, dopracowane pod względem montażu, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie. No i tak, nagrywam dzisiaj na nowym komputerze, to jeszcze wszystko jest testowe, będę też montował w nowym programie, czyli Premierze Pro, więc jeszcze nie wiem, jak ten odcinek będzie wyglądał, musicie mi wybaczyć, jeżeli coś będzie nie tak, ale mam nadzieję, że wszystko będzie git. No i jak widzicie, mamy aktualnie sześćdziesiąt dwa F P S-y, to jest maks, ile można mieć na tym serwerze, ponieważ ten serwer ma blokadę taką. No więc trzystu F P S-ów nie będzie, okej? Ale sześćdziesiąt i tak jest git, także mam nadzieję, że będzie gitarka. Dzięki jeszcze raz wszystkim, którzy dali mi donata i przyłożyli się do tego, że mam ten nowy komputer, mogę nagrywać, et cetera. Nie chcę za bardzo przedłużać. Poza tym nagram niedługo odcinek o tym komputerze cały, bo mam fajny pomysł, jak y, upamiętnić osoby, które dały mi donata i przyczyniły się tym samym do kupienia tego komputera. No i podzespoły w sumie macie w opisie, jeżeli ktoś by był ciekawy. Także dobra, lecimy. No i jak widzicie, yy, nie ma już wielkiej siedziby naszej, nie ma żadnego domku w Angel Pine, ponieważ komornik mi zabrał wszystko, co miałem, zostało mi cztery tysiące czterysta siedemnaście złotych. No i tutaj będę mieszkał, dopóki się nie odkuję, ale mam nadzieję, że uda nam się odkuć yy, niedługo może. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj mam bardzo ciekawy pomysł, na który wpadłem wczoraj w sumie, jak grałem, ponieważ dodali nowego cygana. W sumie wam go mogę pokazać, bo jest on w Las Venturas, nie, nie, w San Fierro. <laughs> W San Fierro, także po prostu lecimy do San Fierro, pokażę wam nowego cygana i zobaczycie, co tam ciekawego jest. Yy, I dowiecie się, jaki będzie następny projekt, ponieważ no Buffalo powiedzmy już skończyłem, jest dwa dwa, co prawda nie ma full tune, bo nie ma nitra, nie ma baków yy, i czego jeszcze nie ma, no i nie ma atrap, ale to się doda w... no jakoś w najbliższej przyszłości, mam nadzieję, aczkolwiek będziemy powoli zaczynać nowy projekt, na który wpadłem wczoraj i od razu y, pomyślałem, że jest to sztos, więc lecimy i wam pokażę najpierw tego cygana. No i jak widzicie, jeździmy sobie tutaj o po mapie, ile jest F P S-ów? sześćdziesiąt. No, także jest grubo, jest grubo, naprawdę. Zaraz w ogóle zrobimy test giełdy i pojedziemy na giełdę.
Ale najpierw wam może... Albo dobra, najpierw robimy test giełdy i zobaczymy, ile wyciągniemy F P S-ów na giełdzie. Moi starzy widzowie pewnie wiedzą, że zawsze jak przejeżdżałem tą autostradą, co tam jest, to zawsze miałem straszne dropy, ponieważ, no, kurde bele, giełdy są wymagające, jest pewnie dużo informacji, które, kurde, no nie wiem, nie znam się na, na tym, <laughs> ale w każdym razie lecimy i zobaczymy, ile mamy F P S-ów. No czterdzieści pięć, nie no, nie jest źle, generalnie no jest płynnie, więc możemy nagrywać Mirka Handlarza. Także jeżeli, kurde bele, chcecie Mirka Handlarza, jakiś kolejny odcinek, gdzie, nie wiem, staramy się coś kupić, coś sprzedać, et cetera, to piszcie, to może nagramy jakiś odcinek z Mirka Handlarza, także nie wiem, podzielcie się w komentarzu, napiszcie, czy chcecie, czy nie chcecie. O, dzięki Cycuszek za dziewiętnaście P L N-ów. E, funkcjonariusz Kupsonek nakazał ci się zatrzymać. Szachista! O, to pozdrawiam. Co się stało? Ej, dobra, robimy pościg? Wyjedź za tunel i za górkę. No dobra. Kurde, nie mam pieniędzy na mandat, o kurwa. Trochę lipa. Ja pierdzielę, no już mnie spisują. Ja cię kręcę. Ech, nie mam pieniędzy na pościg, także... To niestety muszę się zatrzymać. O, szachista. Kurde bele. No wiecie co? Żeby mój własny widz mi mandat wlepiał. Witam serdecznie. Znany powód zatrzymania. Znany. Kurde bele, no. Panie, to auto ma takie przyspieszenie, że lekko gaz naciśniesz, a ono leci dwieście na godzinę, chuj. <laughs> O! Strzały! Co? Co ten pan robi? Ja pierdolę, proszę nie strzelać! Czemu strzelasz? Nie strzelaj do mnie! To się więcej nie powtórzy. Gdybym miał więcej pieniędzy w portfelu, to byśmy zrobili pościg. Ale nie chcę iść do więzienia, bo muszę odcinek nagrać, kurde bele! Poproszę dokumenty, ja pierdzielę. Ech, ale przypał. Aha, w ogóle to chyba nie zgasiłem silnika, to trzeba <laughs> zgasić chyba. Panie policjancie, Lifek sześćdziesiąt centymetrów. No, zawsze lepiej sześćdziesiąt niż szesnaście. Ja mogę za niego zapłacić, o Boże! Jezus, jaki kochany człowiek. Jeszcze Recon jakiś przyszedł, co tu się dzieje? <laughs> Nie chcę bana, ja nie chcę bana. Już wystarczy, że Wolt dostał niesłusznego bana na dziewięćdziesiąt dziewięć dni. Szerokiej drogi. Dziękuję bardzo, panie władzo. To się więcej... E, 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 proszę ba... E, p, e, p. To, że jesteś Reconem, to nie znaczy, mordo, że możesz skakać mi po aucie, ty. Nie ma problemu, wolniej, natomiast bym prosił. Łutu tu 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 tu, łutu tu tu tu. Nie no, żartuję, już bez przesady. O Jezus. No panie kur... Panie, e... czy ja właśnie dałem mandat policjantowi? Dał mi tysiąc złotych. <laughs> Kurde bele, jak ja chyba aspirant Andrzej. W każdym razie, dobra, jesteśmy na nowym cyganie, nie wiem kiedy go dodali w sumie, ale go kiedyś tam dodali. <laughs> Więc tak, mamy tutaj Moonbeama jeden sześć, uwaga, chyba wszystkie w ogóle tutaj są jeden sześć, jeżeli się nie mylę. Także no pod projekt takie jeden sześć jest kozak. W każdym razie, no mamy takiego Moonbeama, co tutaj jeszcze jest? Tutaj jeszcze jest Manana zwykła, też jeden sześć za sześć tysięcy, także też się opłaca.
Yy, tutaj mamy jeszcze Moonbeama, a to jest jeden cztery, także też jest wersja jeden cztery. Tutaj mamy Perenniala jeden sześć, także no naprawdę to jest, to, to są fajne auta pod projekty moim zdaniem. I słuchajcie, mamy tutaj też Mananę w Cabrio za pięć tysięcy, ale jeden cztery. Niestety nie ma jeden sześć, to jest bardzo duży minus. Ale mam nadzieję, że kiedyś się pojawi tutaj Manana jeden sześć w Cabrio. No i tutaj, mordy, mamy Waltona jeden sześć za, uwaga, cztery tysiące pięćset. I to jest właśnie auto, którego zrobimy sobie projekt. Jest to Walton jeden sześć, dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu, jeżeli się nie mylę, także to jest naprawdę mało, więc kurde bele, no ja się jaram. No patrzcie w ogóle, jaki to jest kozak kolor. I wydaje mi się, że ten kolor sobie zostawimy. E, w dzisiejszym odcinku mógłbym sobie już zamontować y, felę, także zobaczymy, czy są jacyś tunerzy wolni. Kurde, ziomek mi wszedł do auta, znamy się, że mi wchodzisz do auta? Ja cię, gościu, nie znam, nawet nie jesteśmy znajomymi. O, no i już jesteśmy znajomymi. <laughs> Ja twoim widzem? A, no to chyba, że tak. W ogóle kurde, nie, naprawdę, ten Walton, Jezus Maria, jak on mi się podoba, naprawdę, to jest, to jest naprawdę coś tak wspaniałego, ten Walton, Boże, jaki on jest piękny, naprawdę, on jest chyba nawet lepszy niż Buffalo. Kurczę bele, jeszcze trzeba będzie mu założyć felę. Chciałem mieć zawsze Waltona w mojej kolekcji, a zwłaszcza, że to jest Walton, ta wersja, która mi się najbardziej podoba, czyli bez tych desek tutaj na pace. I tutaj ma jeszcze napis Walton, nie wiem, czy tamta wersja, wiecie, jeden cztery, ta defaultowa, czy ma e, ten napis Walton. Ale nie, naprawdę jest koks. W ogóle mega mi się podoba kolor tego Waltona i wydaje mi się, że go zostawię. Ewentualnie trochę go przyciemnię jeszcze, ale ten kolor naprawdę nie jest zły. Witam serdecznie. Y, ja bym chciał jakieś felgi, tylko... O, atomiki! jeden zero osiem pięć. Atomiki, może. Atomiki. A to... Kurwa, nie wiem, jak to się pisze. Dobra, dawaj mi zam- zamontuj atomiki, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. A jak nie, to się najwyżej zmienię. Te klasiki też by były spoko w sumie. Dzięki. Uuu, ale one pięknie wyglądają. W sensie, w ogóle... Jejku, jeszcze tutaj dać yy, U P trzy, żeby zrobić glebę na tym aucie. No ja cię kręcę. Ja się bardziej jaram tym projektem niż chyba bufkiem, nie? Bez kitu. Ja pierdzielę, to będzie moje ulubione auto chyba na tym serwerze. Więc dam wszystkie pieniądze, żeby tylko go zrobić na dwa dwa full tune. Ścigamy się? No dawaj, ścigamy się czy nie? Wymiękasz. Czy wymiękasz? Ja mogę. No i to mi się podoba, to jest driver. O, uuu, ale Emperor kozak. Uuu, lala. Dobra, dawaj po tej prostej draga zrobimy. Czekajcie, to teraz tak. Lecimy. O, w trzy auta nawet, jeszcze Elegy się zmieni. Dobra, to czekajcie. Dobra, jest! Cyk fuk! Ej, patrzcie, Elegy... O nie, wyprzedziło mnie, ale kurde...
Ajajaj, zaraz ich dogonię, to się tylko szybko rozpędza. Kurde. Bele, no dawaj, ciśnij kolumbryna. U. No dobra, trzecie miejsce, ale... No nie wiem, nie wiem. Ale było blisko generalnie, oni po prostu mieli lepszy start, bo y, ja się zagapiłem. Ale tak to jest okej. Dzie- Dzięki za wyścig. Ej, a jakby przemalować te atomiki na... Y, na czarny. Czy zostawić biały? Nie no, czarny lepszy. Dobra, lecimy. A nie, w sumie nie mam tyle pieniędzy, bo felgi same kosztują chyba z trzy tysiące? Ej, w ogóle ten Walton ma fajny w sumie dźwięk silnika. Jakby się tak przysłuchać. Taki pierdzik mały, ale fajnie, fajnie. No nie, naprawdę kocham to auto. Ale prędkość tego Waltona, no Walton najlepszy. Waldek kozak, nie, no naprawdę. No mógłbym tutaj gadać godzinami, jakie to auto jest kozackie. Wy może się jarać jakimiś Elegy, nie wiem co tam jeszcze jest, Infernus. Yy, nie wiem co tam jeszcze są takie, kurde, yy, takiego prestiżowego, Turek powiedzmy, ale to są tak naprawdę auta bez charakteru, a Walton to jest auto z takim charakterem prawilniaka, no naprawdę, <laughs> to auto jest koks, no po prostu jest koks, ja się jaram fest, także lecimy, zobaczymy ile koszt- będzie mnie kosztować przemalowanie tego pięknego Waltona. Oczywiście kolor na razie sobie zostawiamy, bo jest naprawdę fajny. Yy, tylko może byśmy sobie zmienili, kurde, nie wiem czy te felgi będą czarne fajnie wyglądać. O Jezus, muszę zgasić światło, zawsze o tym zapominam. O Jezus, to pięć tysięcy kosztuje i nie wiem czy to będzie fajnie wyglądać. Yy, więc póki co na razie je sobie zostawię, bo nie wiem czy te atomiki będą fajnie wyglądać w czarnym kolorze yy, i pewnie będę je jakoś zmieniał niedługo na jakieś klasyki, może nie wiem, inne rzeczy, rehaby, w sensie ahaby, Boże, zawsze mi się to myli, nie wiem czemu. Zawsze mi się ahaby <laughs> mylą z rehabami, no ale dobra, nieważne. Ale na malowanie cię nie stać. <laughs> Nieśmieszne. Dobra, także to by było na tyle w tym odcinku. Sorry, że taki spontaniczny znowu. Yy, no ale może ja po prostu taki <laughs> jestem nieogarnięty. Chyba tak. W każdym razie, jak widzicie, nowy projekt, nowy komputer, wszystko gitara siema. Wbijajcie na najlepszy serwer Discord w Europie Centralnej, B T K J Gang. Dajcie łapkę w górę. Dajcie ser-, y, ten, napiszcie komentarz. Możecie napisać, jakie felgi w sumie mogą pasować jeszcze do Waltona. I czy zostawić ten kolor, czy ewentualnie go trochę przyciemnić, czy może dać jakiś inny. W ogóle jeżeli ktoś jest spostrzegawczy, to nie mam dzisiaj skina B T K J Gangu, bo po prostu jeszcze go nie wgrałem, bo no tak na szybkości chciałem po prostu nagrać ten odcinek i jeszcze nie zdążyłem go wgrać. W każdym razie wbijajcie, kurde, łapeczki w górę, K C was all, z farcikiem.